Powiedziałem, że łapać się i opadła miesiąc miesiąc.
Jedzie. Jak dziadek prawilnie jedzie. Zobacz, o Jezu.
Tam jakieś
Grzybków.
Weź czapkę, bo ci spadnie. Weź.
Ja mówiłam, że już nie otwierał. Też wyglądasz tak przypałowo.
To znaczy? Co przypałowo?
Że to są przypałowe stylówki.
A jakie są nieprzypałowe na grzyby? Jak rozenek bieli w lesie.
Jakby coś. Przynajmniej każdego kleszcza widać.
No super, naprawdę.
Zobacz, ile
Co ty gadasz?
Że taki ma tata upierdzielony samochód.
Dęby tu gdzieś rosną. Wyjeździ po lasach. Po las.
Ja raczej ci nie zaakceptuję tego materiału do publikacji.
Wszyscy przeszli, a tu proszę. Grzyb?
Proszę.
Macie? Pod grzybek.
Patrzcie, mają grzyba.
Mami!
A tu też jakieś są, co to? Mówię tacie, że o tu są grzyby, a tata to zbiera. Ja mówię, że się nie znam, a tata to po co tu przyjechałeś?
No?
Co to, no?
To jest trujący.
Daria!
Tak.
Nie.
Hej, ale...
Mama dobrze mówiła Justyna o tacie.
Mama, my mamy grzyb.
No, od, odchodzi od nas. To jest zbieranie konno. Jezus.
Hmm?
No kurka.
Słitaśna.
Na dróżce.
Zobacz, jakie grzybki.
Znaleźliśmy żem grzyby.
Ale zobacz jakie. Wołaj babci i wybierzecie razem.
Tak.
Borowiki.
<laughs>
To ja lubię.
Przecież ty gotujesz, nie wiesz jak wygląda borowik?
Weź. Ale je się wycina czy wyrywa?
Nie, wyjmuję, wy, wykręcam.
Uuu. No, ładny.
No ładny.
Najlepsze borowiki, one tak śmietankowo smakują.
I co zrobić? Jakiś makaron pewnie.
Tak, z jednego grzyba.
Borowik.
Ojcie.
O Jezu, czemu ja nagrywam?
It's aliens, it has to be.
Zaczepiłeś? Tutaj nie zgubić, bo tak naprawdę to się idzie, patrzy się na te grzyby.
Co?
Z kanału.
Gdzie jest kanał?
Tam.
Co?
Pod grzybki znalazł. Tata idzie.
To byś pokazał.
A my za nim pustaki.
My po prostu staramy się przetrwać.
No.
Przeżyć.
Znaleźliście?
No, mamy. No piękny.
O, to jest też grzyb czy kora? O. Taki. Ja.
Zuś.
Brała do koszyczka.
Żyjesz, Olka? Tu tam było.
Bo tu zobacz, jest drugi, widzisz?
Kopałam się.
Popatrz, chcę ci tylko zrobić miejsce, żebyś go wyrwała. Tylko go trzeba przy ziemi.
Ale ładny Olka.
Patrz! No! I to chyba boro.
Czy to jest borowik?
Czekaj, ja trochę...
Uważaj, bo zgnieciesz, on jest pod twoją.
Tak. Wow, to właśnie pięć dych wyrywasz suszonych.
No piękne.
Cudownie. Do mnie.
Do mnie!
Czekaj. Do mnie.
O! Deptaniu.
Dobrze, dobrze. Weź tam
No bierz go.
Ale śliczny, malutek.
głęboko paluszkiem, głęboko.
Zigi, zigi. O!
A!
U.
Patrz!
No brawo. Nie.
Borowik, tak.
Gdzie?
Borowik ma jaśniejszy pod spodem. One pod, podobne są pod...
Nie. Nie jest to borowik. To jest bo...
Olka nagle z pecem zostałaś?
To nie, to jest borowik. O to, ten biały ładny.
To?
A nie to.
Może to szatan.
Uwaga, ja zdepczę go.
Ona sama znajdzie.
Gdzieś tu?
Nie, tutaj koło mnie, no.
Chodź.
No ale to, to mogą być te, wiesz?
Co?
To chyba na maślak rośnie. Tu przy drzewie.
To, mo to mogą być te, te opieńki.
Tak? Takie mają kropeczki mini.
No i tylko
Co to to?
Tam. Tam idź. Igiełka.
O ja, Luna.
Łap od dołu tak bardzo. A to białe obok to co to? O, ło.
Bez kapelusza.
To co swojego wrzucę. Trzeba z maczetą było przyjść. Jezu.
Piękne, Luna. Czy ty będziesz jadła, czy ty nie możesz grzybów?
Nie może.
Jeszcze nie? A kiedy można?
Za pięć lat.
Serio?
No jakoś od ośmiu jest chyba.
Wow.
Mocno. O!
trzeba obciąć podgrzybek. I trzeba obcinać ogonki, patrzeć, czy robaczków nie ma. No i tego wybieraj. O tak.
Creepers.
Zgłodniałam.
I co teraz?
Na, uwaga, lokowanie powiedzmy.
Dobrze, że mam.
<laughs> Jakby nam płacili. Takie zgłodniałam, szokowana.
No.
Zjem coś.
Okej.
Co szok.
Szok.
Szokobądź.
Otworzysz tutaj.
Czy wy słyszycie?
Co? Co?
Tata z kimś tam gada?
Proszę, tata.
Cicho.
A dziękuję, dziękuję.
Ja poproszę szokobons. Masz dla mnie?
Słyszysz? Jakby gadał z kimś. Gada z kimś.
Jakimś innym grzybiarzem.
Tata i ktoś? Nie, to jacyś ludzie po prostu. A tata nie wiem gdzie jest.
Tata tam jest. Tak, tam jest tata.
Tata.
Na sto procent, bo odpowiadał mi.
Tata nie, o tam jest tata.
Co? Ono?
You fancy, schmancy.
No, pięknie.
Czyżby borowiak?
Borowiak.
Yes.
Teraz mam takie piśniaczki. Mamy ścieżkę borowiczków.
Obfity borowiaków. Obfity i ciut, ciut.
Nie mów, bo usłyszałam.
Oh, fucking shit, ten majonez. Nic nie ma.
Nic nie ma?
Nic.
Chyba ci się udało. Poszli dalej. Widzisz? Nie. Nie tutaj. Ona zepsuta. To miała być purchawka, jakby co. Jaki borowik! Ale piękny Luna. Baba ma drugiego.
Mamy już tutaj z cztery były.
No tutaj są jakieś borowiki.
Borowikowe miejsce mamy.
Masz swoje okazy.
Nie, to dużo nie mam.
No cały czas coś widzę, że masz. O ja, tato, ty tak biegasz, a my mamy pełne kosze.
No widzę.
No ty jaja.
<laughs> No, jaki ładny.
Może lepiej nie uciekaj tak po prostu.
Ja to lunetce oddaję grzyby.
My też.
Luna.
Rozdeptała, bo może...
Borowiki mówią ręcze.
Młody ma od spodu taką, tak tutaj wiesz, taką błonkę i się zdejmuje z niego o taką skórkę.
Justynka, zobacz, tam możesz...
Wow.
I tam pełno ich jest, to pozbierajcie.
A no faktycznie. I tu.
Maślakowy las.
Patrzcie, jaka ilość.
Wszędzie.
No. Dobrze ci idzie. Naprawdę.
Zabiją nas. Tato, on czarnieje.
Co?
Nie lisz tego.
Są dobre grzyby, do marynowania są idealne.
Jesteś pewien? Bo tego jest tu bardzo
Weź,
Tak,
dużo.
tato.
tak, tak.
Zabiją nas.
Niech ktoś tam napisze.
Koniec. To jest ostatni odcinek siedliska.
Zbieraj, Olu, dobra.
Nie! To jest trujące.
Nie.
A sprawdźmy jakoś tylko.
Mm. Obciąłeś i sinieje.
No. Ale to są dobre grzyby.
Boże.
No i wracamy. Samochód namierzony i zaczął padać deszcz.
Zbierasz szklaneczki.
To są od pocisków, zobacz.
Co to jest szklaneczki? Jezu!
Jakieś chałubice z drugiej wojny światowej.
Dobra, chowamy się, mam.
No, ale ja nie mogę, bo mi Mirek zaskakuje.
Ale deszcz!
O, wszyscy?
Tak, wszyscy.
Anieczka, jesteś już zapięta?
Kto mnie zapnie?
Jaką mamy przygodę, co?
Uff, jaka przy...
No tak. Teraz muzy ze zmierzchu. Dach. Patrz, jaki ma szyber dach, u nas nie ma.
I co to, to będzie z tych grzybów? Marynowane czy co?
Tak, tak, wszędzie poselekcjonować i pomarynować.
Mhm. A dobre zbiory, nie? Udane.
Tak, tak, szybko, szybko, tak.
I bardzo taka różnorodność tych gatunków, nie?
Mhm. No, tak, tak, fajny las trafiliśmy.
Bo i od kurek po borowiki, te żółtki, nie wiem co to jest.
No, no to żółtki na to mówię, jak to się nazywa, to nie wiem.
I co tam jeszcze było? Maślaki.
Maślaki, podgrzybki bardzo ładne.
Opowiedz, czy fajnie było na grzybach, co? O nie, jaki zbój. No chodź.
Ja najpierw bez niego.
Dobra. Chodź, Lemon. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Tak po domowemu, na siedząco się robi grzyby.
Nie.
Na stołeczku, tak wiesz, Michał między nogi i już.
Wziął mnie wypad z wrażenia. Zestresowałem się.
Nadal się zastanawiamy nad tym czymś. Co to niby jest? Żółt.
Zielonka.
Zielonka. Czy to jest na pewno ok?
Zając jest czerwonawy, a to jest zielonka chyba.
Mhm.
Leonki nie ma. Finito. Nie działa.
Nie.
To nagrasz, że niby ja grabiłam to wszystko.
Dobra.
Leon.
Jezu. Ale nie, no to są chyba jakieś zabawkowe grabki.
Nie, nie, to my na takim sprzęcie pracujemy.
To tym? Okej.
O Jezu, ona już robi uszy.
Dzień dobry.
Ej, ja się
To po co ty tu poszłaś, jak się boisz kus?
tej białej się boję, to ona atakuje.
Musicie się polubić po prostu.
Patrz.
Już.
O.
Bitwa. Jezu. Ej. Nie wiedziałam, że one tak robią i dlaczego. Co tu się...
Czemu one tak robią? Chodź, bo tu krowy się biją! Mam jeden but taty? No mam! <laughs> Nie wiem.
Tłuką się! Syna, uciekaj! O Jezu!
To tam. Nalałam wam wodę. Możecie, możecie pić.
Idziemy wydobywać warzywa i wyjechać.
Tak?
Tak.
No dobra. Wszyscy idą?
Tak.
Dobra. Co, Leon? Powiedz. Oto nasza dzika jeżyna. Opowiadaj, co robisz. <laughs> Dzisiaj ja jestem kamerzysta.
A po co to opowiadać? Widać.
Że jesteś pozytywnym myślicielem. Patrzcie, jaka dzieża. To na same buraki?
Nie, na wszystko.
Wszystko, to za mała. Hej, Luna! Hej, Leon. A, w złe miejsce. Opowiadaj, co tam robisz?
Wyjewam najszewsze, bo już idzie zima.
Idzie zima? I co z tą marchewką zrobisz?
Zjemy je.
Pokaż buziaka.
Mm.
Nie całuj mnie w kamerę. <laughs> Patrzcie, coś nam zeżarło marchew.
Tak. A tu zobacz, jakie tunele pod marchwią były. Ale gruba. Grubaska marchewa.
Ale marchwi. Co powiesz? Tu mamy bataty. Też się wykopiemy.
Gilu.
To jakiś potwór.
Co tam masz?
Patrzcie, a najpewna.
Ale potworna.
Zobacz. Kombinacji, że, że za, z plotów różnych, tylko po prostu mniejsze i większe urosły i niezjedzone.
Jakaś inna odmiana.
No.
Tutaj mamy drogę jak w Miami. A ta Mola nagrywa dla was kolejny odcinek.
Hi!
Co? Co robisz? Co kończysz? Kończy nagrywać dla was odcinek.
Vloga, a nie odcinek. U nas są odcinki, u, u was, u nas odcinki, u mnie.
Dobra. Ty.
Zapraszam! A czemu on bez czapki?
Bo zdjął. Piękną.
A jak spojrzał?
Ciągnął i ciągnął. A mów, wyciągnęłyśmy.
Nie, mówię, że to.
Na przyczepkę? No to mów.
Ciągnął i ciągnął i ciągnął na modą. A to, to.
No to. O, aż tam rzeczywiście się zaklinowały, masz. Ciągnę i ciągnę.
Taki gwizdek na te warzywa.
Na modą.
Już.
Przydałby się to na przyczepce. Gidat tu.
O. <laughs> Jak
Jakie nogi? Czyje to nogi?
co?
To by to no. I ciągnął.
I co?
Tata jedny.
Wow! No pokaż, Luna, jakaś ciebie profesjonalistka jest, jak wyrywasz bataty.
A pietruszka to tam, nie?
Tu bataty pierwsze. I co, Luneczko, są jakieś?
To. Ja dam jady tam.
Nie dasz rady?
O ja, a tam co, jakiś buraczek? Co to jest obok?
Batat.
To batat taki różowy? O wow! O jaki wielkolud!
Coś go zjadło.
<gasps> Wow!
Zjadło go czy nie?
Czy ułamany? Wygląda jakby może nie zjedzony, no. Wow!
Się jakiś zwierz miał czym najadać.
Ucieszył.
Batatów to nas wsadziliśmy.
Jezu. Pokaż dzioba, Luna. O, jaka zmęczona. A to tylko tutaj, tak? Ten kawałek batatów jest?
Oj, wtedy ja sam to ja też powiedziałam.
To nie był bąk, tylko korzenie się rwały.
Luneczka. <laughs> Łomatko, a Luna jaka upierdzielona sukienka. A Luna serio, jak ty, mamo, teraz. Wykopki i o tak, patrz.
No a co, trzeba sobie potocierać.
Uuu, wow, Luneczka, ładny, co? Chodź, pokaż tutaj. Pokaż. O, jakie ładne. Jezu. Leon to zaraz zaśnie przy oglądaniu tego.
Jaki nudny spektakl.
Dawaj. Wow. Jezu. Pochwal się marchewką.
Które bardzo wielkie.
Jaka ładna, to fioletowa.
Tak, tak, tej
Fioletowo-pomarańczowa, co?
To.
akurat nie zżarł.
O, tam jaka wielka.
To ojciec jest.
Pokazywała się? Rafał jak nagrywał? Wow, giganta.
Są różne
Ej!
Patrzcie, a z tego wyrastało nam.
dziwne.
O, wow, można go zjeść jeszcze? To jest mama?
Nie, ojciec.
Ojciec, okej.
Złoty mm, medal.
Tak?
Dziadka się zapytaj, czy to jest mama.
Czy to jest mama?
Wygląda jak ojciec.
Wygląda to na babcię.
Jezu.
Trzeci będzie.
Boże.
Nie, ale ma dziur.
No to nie. Chodź, Luna, powiedz, kto to jest w końcu? Bo nie nagrałam, jak ustaliłaś.
Babcia na dosza.
O to?
Ten to ja i chyba to mama.
A to kto? To mama. W sensie, że ja? Bo takie włosy ładne, tak?
Tak.
Okej.
O tak, to powinno być.
Mhm.
Tak.
Mhm.
Tato!
Pokaż dziadka.
Patrz, patrz, dziadku.
<laughs>
Patrz, dziadku, to tata. A to Antyna.
To Antyna? A to, to Leon, okej.
Nie, to ja. Antyna.
Pokaż Antynę.
To.
Hmm.
No nie, tamten.
To ja. O, a to babcia Ania. Nie, to ja to było babcia Ania.
Nie wiem.
To demon jest.
Dobra.
A to ja.
Okej.
To jest tujcia.
Powiedz, Luna, a bataty?
To jest tujcia.
O, to już wiem, dlaczego bataty mają zapach jak wody płodowe, nie? Bo tu się narodziła cała rodzina. A to kurczak, okej.
Słuchaj, cała rodzina marchewowa.
No. Jezu, naprawdę dziwny zapach.
To kapusta śmierdzi.
Tak? Ale wody płodowe nie śmierdzą, żeby nie było, że moje śmierdziały. Taki...
To tujcia. To tujcia.
Olka, o czym ty opowiadasz? Ja się...
To tujcia.
No bo taki zapach dziwny, ale nie mów, że jak kapusta, kurczę, śmierdząca. Dobra, cii, cii.
Jest ściśnięta kapusta, która śmierdzi.
Co się stało?
Zobaczyłam.
Czym? Coś się wbiło? Nie, to jest, było pokolorowane coś. Boże, palu na jakie... O Jezus!
Rodziny.
Ale krowa.
Wow.
Wow. Pasternak masz?
Tak, tylko trzeba, trzeba go tym. Rafał, pokaż tych.
Pasternak jest bardziej pikantny chyba, tak? Niż pietruszka.
Nie wiem.
Nie wiesz?
Nie, nie mam zdania na temat pasternaka.
W Belgii tylko był pasternak, pietruszki nie sprzedawali.
Rafał, pokaż tą.
Ej, przyrywasz.
No dawaj. Znaczy,
Zwierzętom się dawało.
Pasternak?
Był czas, że warszawiaków oszukiwali, mówili, że to pietruszka.
No.
ale pas, pasternak, wiem, że generalnie jak ten, jakieś choroby nowotworowe czy inne historie to zalecają pasternak. I to bardziej w zastępstwie tych skrobi, ziemniaków.
No bo dobre jest puree z ziemniaczkami i pasternakiem. Ojo, o! Eleganckiej.
O.
Ło!
Nie, mówię, do, wiem co mówię.
Ale wiesz co, jest tak.
Nie wiem.